Siema, chcecie ciastko? Proszę bardzo, poczęstujcie się, to dla was. I zaczynamy bajerę. Lecimy!
Moi drodzy, przepraszam was za ten dowcip z ciastkiem. Miało być śmiesznie.
Okej, dzisiaj bardziej o tym, po co robię balony w ogóle, czemu robię te balony, o co w tym chodzi wszystkim. Więc wielu z was, wielu, tysiące, miliardy osób pyta mnie, czemu ty w ogóle robisz balony, o co w tym chodzi? Czemu z dzieciakami, czemu te balony? Ja już tłumaczyłem czasami na moich tutaj filmikach na YouTubie, ale jeszcze raz dzisiaj chętnie opowiem. Po prostu bardzo mocno marzyłem, żeby robić coś dla siebie, żeby realizować się w swojej pasji. Na pewno każdy z was też ma coś takiego, co mega lubi robić.
Jakie jest twoje marzenie? Napisz mi please w komencie.
Każdy z was pewnie też ma takie marzenie, że chciałby właśnie robić to, co kocha robić i na tym zarabiać. I ja też miałem takie marzenie, próbowałem naprawdę wielu rzeczy. Pewnie też czegoś takiego próbowaliście. Wiecie, że nie zawsze wychodzi. Zobaczyłem coś takiego na ulicy, że ktoś robił i później na YouTubie obczaiłem właśnie na YouTubie. I to wyszło mega fajnie, mega mi się to spodobało. No i okazało się, że no nie jest to takie trudne. Jak się przysiądzie miesiąc, dwa, codziennie się potrenuje, to można się nauczyć tego robić i wtedy na lajcie wychodzi. Dzięki temu można zarabiać naprawdę w każdym miejscu na świecie, bo słuchajcie, bierzesz paczkę balonów i to jest fajne, bo możesz paczkę balonów wziąć i w każdym miejscu na świecie zarabiać. Oczywiście jest tak też z wieloma rzeczami, można to rozkminić, dlatego fajne są zawody, na przykład informatyka, designera, ktoś, kto na kompie pracuje, bo teraz są osoby, które biorą po prostu kompa w każde miejsce na świecie i na przykład w Tajlandii da się utrzymać za chyba 1000 zł teraz miesięcznie, kiedyś to sprawdzałem, a 1000 zł zarobić z pracy zdalnej to nie jest już aż tak trudno, a tam naprawdę na mega fajnym poziomie można żyć, z jedzeniem, wynajmem, ciepło i w ogóle. To się chyba nawet nazywa cyfrowi nomadzi. Coś takiego właśnie jest. Tak bardzo marzyłem, żeby tak móc właśnie zdalnie trochę pracować w różnych miejscach na świecie. Stąd te balony właśnie, stąd te balony. Jak już były balony, to poszło dalej. No bo poszło dalej, ja balony robiłem dla dzieciaków, ale też dla dorosłych, na ulicy stojąc jako busker. Ale tutaj jak wróciłem do Polski, no to wtedy zacząłem robić też animacje, całe imprezy. Poszło, po prostu się potoczyło. Ja mega lubię pracować z dzieciakami, ogólnie lubię pracować z ludźmi, lubię ludzi, lubię z nimi rozmawiać, gadać, nawijać im bajerę i lubię bardzo dzieciaki, seniorów, osoby takie bardziej spokojne, energiczne, wszystkich lubię. Więc stąd ten pomysł, po prostu, po prostu. Brrr. Ja zapraszam Was wszystkich na mojego też TikToka, tam jest więcej takich krótkich filmików. A tutaj piszcie mi proszę, co byście chcieli tutaj ode mnie wiedzieć, czego byście chcieli nauczyć się z balonów, jak robić, po co robić. Napiszcie mi proszę serdecznie. Ja postaram się tutaj zrobić. Jeśli macie do mnie jakieś pytania, to też. I jeszcze proszę raz smacznego ciastka. Mam nadzieję, że doleciało. Dzięki serdeczne. Do zobaczenia. Hejka, cześć.
Sorki wielkie za ten dowcip znowu z ciastkiem. Ale jeśli podoba ci się, no to daj suba. <laughs> Hej, hej.